Witam serdecznie. Godzina 17.20 po pracy. Sąsiad, sąsiad jest, także pościnkujemy. A! Gwizdać nie umiem. Nie gwizdać nie umiem. Muszę się drzeć. Co? Ja nie umiem. A! Tu sąsiada, tu moje i tu moje. Jest tego. Trzy jakieś siedzą. Czy no jakieś moje, młode, nie chcę ich ruszać, bo tych młodych i tak już niewiele zostało. Jedno ganianie i do domu mam trochę roboty, także więcej dzisiaj nie przychodzę. Transulka usiadła razem z pierwszymi. Co mówię, dostałem z ręki, puściłem i chodzi. <laughs> Jeszcze chodzi.
Oj, miszmasz się znowu robi. I u sąsiada u mnie na 50 kubek. Nie, nie popierzone. Dobrze, jeszcze w ogóle chce się trochę skrzydłami machać. Trzeba będzie malować niedługo, bo już jest tragedia, trzeba się przyglądać. Niektóre to już mają tylko po parę piórek czerwonych. Ale na razie nie chcę ich malować. Czekam aż będzie z czasem trochę mniej do malowania. Ruszymy parę kółek, niech zrobią, bo to jeszcze niech trochę tamte się zniżą. To te trochę ruszymy. No tam tak, tam jest. Niech się mielą. Tam w górze nie wiem, czy będzie widać, pięknie to wygląda. Tam. Nie wiem. Siema.
Idą ładnie.
Idą.
Ode mnie było widać.
Co?
O co mnie tam było widać?
Ale które czyje to nie wiadomo. No, sąsiad zamknął. Także coś z tych dolnych padło.
Ale ciepło to jest. Tam. Będzie widać trochę bliżej. Nic nie widać, żeby coś usiadło. Jeszcze kupy. Podgonimy jeszcze raz i koniec. No, Chyba zrozumiały, nie musiałem nawet szmaty brać w rękę. No i tak to wygląda. Tu moje, tam część moich. Jest tego.
Jeszcze raz im ruszymy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Sąsiad już widzę drugi raz zaciągał, innego też wyciągnął, także co najmniej dwa jestem już. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. A wczoraj wróciłem od y, taty i pod zaciągiem siedział perłowy, perłowa wyszwanska samica. Gdzieś tam się coś waliło. A widzicie, a ze ścinki nie ma chęci. Ale tu jeszcze kupa chodź. No ale nic z niebieskimi. Życie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Trzeba wołać na pap. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Jeszcze z tego towarzystwa. O, muszą dostawać też jeść. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tam wysoko jeszcze ze trzy paki, trzy i pół rwą się. Także no jak siadają pojedynczo. Ten co pierwszy usiądzie, to jeszcze zdąży dobrze zjeść. Ten ostatni później będzie siadał pierwszy. Jak nie podeżre. Ręce opadają z tym siadaniem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No i ta szyjaczka z czerwonym ogonem też jest puszczona z ręki. Nie siedziała nawet 20 minut. No może z godzinę. E, to, to jest ślepy, to musi być pomalowane, bo to i tak nie siadają obce i tak, ale ja żem wiedział. O co tu rozchodzi się. Dawno nie liczone, ale będzie łatwiej policzyć na pewno jeszcze. Jeszcze latają. Asiory. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O proszę, jak ładnie ich w dach będą schodziły i kupą siadały. A te moje kawki.
Jeszcze drobnego damy. Na razie sąsiad powiedział, że trzy. To już myślę, że starczy. Ja zero. Także wynik jak zawsze. Albo pojedyncze sztuki, albo zero. Dobra, przecież. No. Jeszcze mój żałobnik na pewno chodzi w gołębiach. Jest znaczny, taki mocny ryś. I to już tylko pojedyncze takie. O, to jest mój żałobnik. Nie wiem, czy go widać, on w koronę, w koronie i w kosmach. I on też jeden z ostatnich, który siada. On w ogóle nie chce chodzić w gołębiach, on sobie chodzi po swojemu. Do mnie nie chce usiąść, a do sąsiada jak walnie w blat, to ugnie. Takie to są teraz gołębie. A jak nieraz moje siadają, to się trzęsą nad tą budą, trzęsą, usiąść nie mogą. Do sąsiada siadają, żaden się nie zatrzęsie. No, jakie życie, taki rap, tu zostanie sama śmietana. Dobra, 3 do 0. Siatka już nie zamykana więcej. A moje już praktycznie chyba wszystkie usiadły. O, jeszcze e, sąsiad zamknął. Także coś tam jeszcze jest. Chyba, że przegląd tylko stada.
No i gdzie, czego wy się tak boicie? Także jest coś na pewno, bo podbierak w ręku, także pewnie 4. 4 do 0. Dobra, kończę, bo mam dzisiaj robotę tym razem w domu. Pozdrawiam wszystkich. Na razie. Trzymajcie się, cześć.